I witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo ciepło w kolejnym materiale wideo z serii New Super Mario Bros. Wii. Z tej strony Makintosh i słuchajcie, zaczynamy naszą przygodę ze światem czwartym. Światem czwartym, który będzie światem wodnym, więc de facto posiadanie tutaj Penguin Suita jak najbardziej może nam sprzyjać z tego prostego względu, że nawet sama gra daje nam tutaj Penguin Suita, z tego prostego względu, że będziemy mieli, słuchajcie, szansę popływać sobie, ale popływać w taki sposób właśnie będziemy mogli sobie popływać o tak, że bez żadnego większego problemu my możemy po prostu tutaj jakoś wszystko sobie ogarnąć. I co my tu mamy? Mamy... Trochę ryzykuję. Nie będę bawił się tymi, wiecie, tymi czerwonymi monetami. Nie ma co się tutaj bawić. Tu na dole niczego nie ma. Co najwyżej dostalibyśmy, co moglibyśmy dostać? No dostalibyśmy co najwyżej dodatkowe życie albo coś w ten deseń. Nic poza tym. Czy tu... Chciałem sprawdzić, czy tutaj możemy... O, ho, ho! Widzę, że fioletowe rybki są bardzo chętne, żeby zrobić nam krzywdę. What? Co? Chwila! Co? My możemy ślizgać się po powierzchni wody? A tego to ja nie wiedziałem, że my możemy w Penguin Suicie ślizgać się po powierzchni wody. To jest dla mnie... Szczerze, to jest dla mnie nowość i od razu widzę, że tutaj mamy coś ukrytego. Po drugiej stronie. Teraz pytanie. Okej. Czyli tak to mieliśmy zrobić. Chciałbym, słuchajcie... Chciałbym gwiazdkę nieśmiertelności, ale wszystko wskazuje na to...
No i tyle by było z naszego Penguin Suita. O nie! Zaczyna nam iść źle. Zaczyna nam iść bardzo, ale to bardzo źle, bo za bardzo, za bardzo zaufałem. Za bardzo, słuchajcie, zaufałem Penguin Suitowi. No i to się właśnie w taki sposób potem, słuchajcie, kończy. I teraz tak. Tu coś będzie pewnie na dole ukryte. Ale bez Penguin Suita, no ja podejrzewam, że my za dużo nie zrobimy. Mam takie podejrzenie. No. Tak, bez Penguin Suita to my tutaj za dużo nie zrobimy, moi drodzy. Więc no nie pozostaje nam nic innego, jak ewentualnie się tutaj wrócić i zobaczyć, co Penguin Suit by nam tutaj przyniósł. Hello! Jest gdzieś jakieś wejście sekretne, dobra. Czyli tak, tu wpłynąć nie wpłyniemy, ale możemy teraz popłynąć tu. Okej. Gro. No naprawdę? Mam Penguin Suita i kurczę, widziałem, gdzie możemy wpłynąć i gra mi nie pozwoliła tego zrobić. Świetnie. Po prostu cudownie. Ale dlaczego my tam nie mogliśmy wpłynąć? To jest pytanie za 100 punktów. Dlaczego tego nie mogliśmy zrobić? I tutaj też nie możemy wpłynąć i zdobyć ostatniej z tych... Zdobycie ostatniej z monet jest w tym momencie bardzo, ale to bardzo niemożliwe. No dobra, czyli musimy ten poziom po prostu jeszcze raz przejść, musimy być bardziej uważni i musimy jak najdłużej trzymać tego Penguin Suita. To nie jest problem, zważywszy na to, że sam początek poziomu nas tutaj w jakiś sposób obliguje do tego, też nie to, chciałem przedmioty, są pod jedynką. Mamy 10, słuchajcie, tych, jak one się nazywają, mamy 10 super mushroomów, więc możemy nimi szastać na lewo i prawo, a jak coś się stanie, to po prostu możemy rozpocząć poziom raz jeszcze. No i wiemy, że są jakieś sekrety w tym poziomie.
Ale my wcale nie musimy tutaj kombinować za bardzo. Okej. Dobra. Wiemy, jak to wszystko działa. W ogóle to teraz zauważyłem, że tak de facto Mario nie tonie, jak używa... Mario, jak mamy ten Penguin Suit, to Mario nie tonie, moi drodzy, tylko najzwyczajniej w świecie my tutaj sobie... Jak mamy tu przejść? Nie mam bladego pojęcia, ale jesteśmy znowu w tej samej sytuacji, w której byliśmy chwilę wcześniej. Ale pytanie za 100 punktów. Czy... Dobra, my jesteśmy w innym miejscu. Dobra, już pamiętam, o co tu chodziło. A, tu nie możemy. A, nie mogę wyskoczyć, bo za nisko wyskakujemy najzwyczajniej w świecie. Możemy zrobić coś takiego. Teraz tak. Wiemy, że tu na dole... Jak my mamy tam się dostać? Gro. Aha! Kumam. To jest, słuchajcie, zagadka, której nie tyle, żebym nie rozwiązał, co nie pomyślałbym, że urciny blokują, słuchajcie, tą wodę. Zrobiliśmy to wszystko po to. Zrobiliśmy to wszystko po to, żeby znaleźć 3 dodatkowe życia i stracić przy okazji power-upa. Ale nie martwię się tym, ponieważ mamy zapasowego power-upa o tutaj. Jeżeli dobrze pamiętam. Właśnie, mamy Penguin Suita w tym miejscu. I teraz, jeśli ja dobrze kojarzę, to możemy...
Zrobić coś takiego i jesteśmy, słuchajcie, w domu. Innymi słowy, Penguin Suit, to samo co mówiłem ostatnio, Penguin Suit na ratunek i zawsze nam pomoże. Gwoli ścisłości, pewnie zastanawiacie się, bo ostatnio o tym też wspominałem i to jakiś czas temu to testowaliśmy, dlaczego ja sprawdzałem, czy po zakończeniu poziomu, tak, my jesteśmy w stanie wrócić do tego poziomu i w tym poziomie, wiecie, na przykład brakuje nam tej drugiej, tej, jak ona się nazywa, drugiej z trzech tych gwiezdnych monet. Czy jak zbierzemy ją i wyjdziemy z poziomu, czy ona zostaje zapisana? Skąd mi się to wzięło? Otóż, moi drodzy, wzięło mi się to z Donkey Kong Country 2 Diddy's Kong Quest. Bo tam można takie rzeczy robić. W trójce bodajże też, w jedynce wydaje mi się, że też, ale nigdy w pierwszym Donkey Kongu nie zwracałem na to uwagi. W drugim Donkey Kongu ze SNES-a rzeczywiście to jest coś, co wykorzystuje się bardzo, ale to bardzo często. Musimy uratować, musimy tutaj zrobić porządek i teraz pytanie za 100 punktów. Okej. Widzę, że Big Berta najzwyczajniej w świecie, czy jakkolwiek ona by się tutaj nie nazywała, trzeba by było sprawdzić, może w instrukcji jest opisany każdy przeciwnik, jak ma na imię. Może, bo Nintendo lubiło takie rzeczy kiedyś robić. I teraz pytanie, czy idziemy w prawo, czy idziemy w lewo? A idziemy najpierw, słuchajcie, w lewo, zobaczymy, co tutaj się znajduje, jak nam szybko pójdzie z tym tutaj wszystkim. 4-2. No to nawet dobrze, że tutaj poszliśmy. Jaki power-up będziemy w tym poziomie mieli jako power-up wiodący? Power-up Fire Flower. O, powrót widzę do starego, dobrego, starych dobrych gier z Marianem, bo mamy latające ryby. Latające chip-chipy. W ogóle to jest to, że jako dzieciak najzwyczajniej w świecie nie miałem pojęcia o tym, że te rybki nazywają się chip-chipami, ale wiedziałem, że są rybami. Więc najzwyczajniej w świecie nazywaliśmy je, wraz z moim tatą nazywaliśmy je latającymi rybami i się zgadzało, bo o to właśnie tutaj chodziło. Latające, wyskakujące, no zwijcie jak chcecie. O! O! Widzę, że jeszcze więcej rzeczy, które bardziej pasowałyby do serii Donkey Kong Country. Ogólnie fajnie by było wrócić do Donkey Kong Country serii przechodzenia, bo sobie przyszliśmy na streamie, jak pamiętacie, co prawda na wirtualnej konsoli Wii U i mam wszystkie... O! Czy tu coś jest na dole?
Może coś jest u góry tutaj? Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Wow, pięknie to, nie tyle, że skaszaniłem, co pięknie nie wykorzystałem tego cuda. Tu u góry nic nie ma. Ale że Mario chodzi przy tych, przy jak one się nazywają, przy... O. Przy ścianie. No to tego bym się po Marianie naszym nie spodziewał. Widzę, że bardzo dużo jest tutaj takich rzeczy, które de facto widzieliśmy w innych grach, ale niekoniecznie widzieliśmy je wszystkie naraz. I co my tu mamy? O, o. Chyba musimy się spieszyć, albo na tym... Tak, musimy się na tym... Musimy się na tych tutaj, na tego typu rzeczach musimy się spieszyć, bo tak jak widzicie, one spadają. O, niestety, i straciliśmy naszego power-upa, naszego Fireflowera, ale czy to robi jakąś różnicę? Nie wydaje mi się, żeby to w tym momencie robiło jakąkolwiek, słuchajcie, nam różnicę. Najzwyczajniej w świecie mamy to wszystko tutaj ładnie zrobione, mamy wszystko ukończone. Nie widziałem, żeby były tutaj jakieś sekretne wyjścia z tego poziomu, nic na to nie wskazywało. Idziemy w takim razie, wiecie gdzie, do poziomu 4-3 i przejdziemy go sobie również i potem zajmiemy się tą twierdzą. Twierdzą, wieżą obserwacyjną, zwał jak zwał, każdy będzie to nazywał jak chce i wszyscy będą mieli de facto rację, bo tak jak wielokrotnie mówiłem, nazwa w grze, gdzie to niekoniecznie jest w jakiś sposób oficjalnie nazwane, no to jeśli mam być szczery, to niekoniecznie, wiecie, niekoniecznie to robi jakąś różnicę. Czy my tu możemy popływać? Ha. Czekajcie, zobaczymy. Nie, tu już jest brzeg mapy. Mamy brzeg mapy i mamy... Okej. Pytanie, na co nam... Aha! Na to nam to. Dobra. Ale my to możemy chyba zrobić też w inny sposób. O nie.
Czy my to możemy zrobić po prostu będąc mini Marianem i zrobić to o tak? Oczywiście, że możemy to w taki sposób zrobić. Dobra, pytanie za 100 punktów. Co teraz? Czy tutaj my możemy wejść w którąś z tych rur? Bo ogólnie rzecz biorąc ci przeciwnicy... Czekajcie, może wycofamy się i zrespawnujemy tych przeciwników, te kraby, które strzelają do nas. Tu też wejścia nie ma. Ej, to po co my jesteśmy małym... Po to jesteśmy małym Marianem. Okej, już widzę. Czyli musimy sobie pobiec tu i tu jest wejście. O, serduszko. Wow. Tak teraz dopiero zauważyłem, że na dole mamy mega urciny i takie To się może źle skończyć, jeżeli my tutaj nie ogarniemy. Dobra, słuchajcie, my możemy biegać po wodzie. Więc de facto skończenie tego poziomu jako mini Mario było o wiele ciekawsze niż jakbyśmy mieli go skończyć jako duży Marian? Czy coś tutaj jest u góry ukryte? Znaczy się de facto powinno być, bo nic nie ma. Wow! W ogóle to, że my jesteśmy mini Marianem, to zobaczcie jaką my mamy wyporność, tak? To powietrze też nas w jakiś sposób unosi i dzięki temu Mario nie jest aż tak, wiecie, ociężały, można by było powiedzieć. Ciekawe, czy Mini Mario będzie bardziej nam przeszkadzał, czy będzie nam bardziej pomagał w właśnie tej twierdzy, w tej wieży obserwacyjnej slash strażnicy. No, ciężko jest najzwyczajniej w świecie powiedzieć, jeżeli nie zagramy. Ogólnie też wracając właśnie do tego, co zacząłem mówić. Słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, fajnie by było wrócić właśnie do serii, do ogrywania, można by było po... Wow, okej, dobra. Wydaje mi się, że bycie małym Marianem w miejscu, w którym możemy zostać zgnieceni, to jest bardzo, ale to bardzo zły pomysł. O wow, czyli głównym tematem przewodnim, jeśli chodzi o ten zamek, o tą wieżę, o tą strażnicę, to głównym tematem przewodnim będzie: hej, możemy cię zgnieść!
Może nie będzie tak źle. Może nie będzie tak źle najzwyczajniej w świecie. Albo i będzie gorzej niż mi się wydaje. Tu niczego nie ma. Będziemy musieli sprawdzać, bo podejrzewam, że gra coś będzie chciała nam tutaj bardzo mocno ukryć, zważywszy na to, że można w bardzo prosty sposób przyblokować nam naszą ścieżkę, nasz ruch, tym, że zostaną zrzucone te właśnie metalowe skrzynie. Jeżeli, wiecie, na przykład powiedzmy coś tutaj by było ukrytego i tutaj by spadła skrzynia metalowa, no to po prostu zostałaby nam droga zablokowana. Tak samo możemy właśnie sprawdzać tutaj. W ogóle akurat w tym wypadku, jeżeli przyjrzycie się tym kamieniom, one wyglądają podejrzanie, one wyglądają nie na miejscu. Jeżeli jeszcze zobaczycie, że tak właściwie jeżeli mamy jakąś stałą, tak, mamy jakieś miejsce, gdzie nie ma przejścia, to zobaczcie, że nagle ten jadejtowy kolor zmienia się w raczej beżowy, nie? I możecie zauważyć, że tam akurat wszystko jest zielone, czyli tak trochę bardziej pod padziocha można by było powiedzieć. Dobra, i co my tu mamy? Mamy możliwość latania bez konieczności posiadania, słuchajcie, tego. Bez konieczności posiadania propeller suita. Dlatego mówię, propeller suit jest trochę OP, no bo jak zastąpicie go propeller tym blokiem, to tak właściwie macie dwa w jednym. Wow. To, co zrobiłem, było głupie. Było bardzo, bym powiedział, nawet głupie, bo tak jak może widzicie, gra może nas niezwykle łatwo tutaj zgnieść. A my nie chcielibyśmy zostać zgnieceni. Czy tutaj coś będzie ukrytego? Nie, niczego nie ma ukrytego, ale sprawdzić zawsze warto. Tu też nie widzę niczego, co mogłoby być jakoś niebezpieczne. A czy jest tu coś... Czy jest tu coś, co może nas... Za to tu chyba nam... Nie! Gro, gro, gro! Chwila. Okej, dobra, chwila. Ja znalazłem sekretne przejście. Ja chciałem, moi drodzy, zdobyć tą monetę. A wpakowałem się w sekretne przejście.
O! To ja widzę, że Wendy uciekła, bo gra zaliczyła nam, że niby przeszliśmy ten poziom, a tak de facto my go nie przeszliśmy, bo znaleźliśmy ukryte wyjście z niego. Okej, dobra. Czy chcemy zapisać grę? Nam wyskoczy? Nie wyskoczyło, czyli znalezienie sekretnego wyjścia z takich miejscówek jest też liczone jako sekretne wyjście. Okej, czyli tak. Czyli my musimy się spieszyć, jeśli chodzi o wyjście, aby zdobyć tą trzecią monetę gwiezdną, ale nie musimy się spieszyć aż tak bardzo, bo tam moneta najzwyczajniej w świecie nam nie tyle, że nie ucieknie, co jeżeli za bardzo się pospieszymy, to możemy utknąć w sekretnym wyjściu, co nie do końca jest nam na rękę, bo już je znaleźliśmy, więc teraz wypadałoby po prostu zakończyć ten poziom na zasadzie takiej, no, mamy Wendy Koopę i trzeba by było z nią zawalczyć, tak, a nie bawić się z nią w ciuciu babkę i ganiać się. Musimy ją pokonać, a nie kurczę kombinować. Tutaj tych czerwonych monet zdobywać nie będziemy, bo i po co nam one? Bo po co nam one? Mamy wystarczającą ilość żyć. Więcej i tak nie zdobędziemy. Jeżeli zaczniemy failować i zacznie nam spadać ilość tych żyć, to wtedy możemy, słuchajcie, zastanowić się nad tym, czy nie wypadałoby gdzieś pofarmić te życia, ale na chwilę obecną, no to sami widzicie, że te życia niekoniecznie nam są teraz bardzo, ale to bardzo jakoś specjalnie przydatne. I teraz pytanie. Dobra, na razie nie możemy tutaj przejść. Znowu nie możemy przejść. To jest chyba randomowe, bo tak obserwując, jakie bloki nam wypadają... Nie, to nie jest randomowe. Mamy duży blok, potem będzie wąski blok, potem będzie albo drugi duży blok, potem dopiero wąski, a potem mamy dwa małe. Jeszcze mamy możliwość, że wąski blok nam spadnie, no i będzie takim bardzo, że tak powiem, okej. Wow! Ledwo. Ledwo, ledwo. I to jest koniec tego poziomu. Wow, czyli w ostatnim... Za dużo wow. W ostatniej sekcji tego poziomu my... Hello?
Fire Flower, tak. Przy walce z jakimkolwiek Koopalingiem Fire Flower jest lepszy od Icy Flowera, bo bodajże Icy Flower w ogóle chyba nie zadaje żadnych obrażeń bossom. Wendy, siemanko. Siemanko Wendy. Siemanko Wendy. Zobaczymy, czy uda nam się cię pokonać bardzo, ale to bardzo szybko, zważywszy na to, że zdążyłaś zespawnować jedną ze swoich magicznych kul. Czy też nie kul, tylko magicznych okręgów, bo Wendy jako jedyna tak właściwie z tych Koopalingów korzysta jako tako z magii. Reszta używa albo obiektów, z którymi mogą nas atakować, co prawda używając magii, żeby je zespawnować, ale to mniejsza z tym, a jeszcze inni po prostu używają zwykłej siły, żeby zrobić nam tutaj krzywdę. No i słuchajcie, tak chcemy oczywiście zapisać. Słuchajcie, poszło nam błyskawicznie. No jak ostatnio troszeczkę bym powiedział, przymuliliśmy, grając w ten świat pustynny, troszeczkę przymuliliśmy grając w pierwszą połowę świata zimowego. Tak teraz bardzo szybko nam idzie, bardzo szybko nam idzie, ale to chyba wynika też z tego, że zgodnie z waszymi tutaj, z tym co pisaliście, nie powinienem przejmować się, jeżeli ja nie zdobędę wszystkich tych gwiezdnych monet. Z tego prostego względu, że zawsze możemy do nich wrócić, zawsze możemy zobaczyć, gdzie, słuchajcie, te Starcoiny nam brakuje. I teraz jak pójdziemy sobie do świata trzeciego, w poziomie 3-3 brakuje nam jednego Starcoina, ale nie mam pojęcia, gdzie on się znajduje. W świecie drugim w poziomie 2-4 brakuje nam jednego Starcoina, nie wiem, gdzie on się znajduje, więc jesteśmy tak właściwie dwa Starcoiny jesteśmy, słuchajcie, w plecy. To nie jest dużo, zważywszy, że w każdym ze światów straciliśmy po jednym Starcoinie i zdobycie ich, dzięki również waszej pomocy, nie powinno być jakieś nie wiadomo jak skomplikowane. Także liczę na was, że zarzucicie tutaj podpowiedzią i zważywszy na to, że sami napisaliście mi również, że niektóre z tych Starcoinów, o czym już zresztą mówiłem, ale przypomnę dla osób, które dopiero od tego materiału wideo zaczynają oglądać tą serię, no to te Starcoiny mogą być ukryte w takich miejscach, że bez poradnika ich człowiek nie znajdzie, z tego względu, że mogą być ukryte tam, gdzie nikt w życiu by po prostu nie sprawdził. I to jest takie troszeczkę anty-nintendowskie, bo Nintendo, jeżeli już ukrywa jakieś sekrety, to ukrywa je w miejscach, gdzie faktycznie ktoś by ich szukał i w jakiś sposób to miejsce się wyróżnia. Nie wiem, na przykład tak jak w jednym z poziomów w poprzednim świecie, w tym co mieliśmy autoscroll pionowy, niepoziomy, to mogliście zauważyć, że po lewej stronie znajduje się 8 monet ułożone w kwadracik, bez środkowej monety dziewiątej zapełnionej. Więc jeżeli się tam skoczyło, no to było wiadomo, że tam coś się będzie znajdować. Albo mamy takie, wiecie, indykatory, że coś nie do końca jest tak z tą tutaj miejscówką, powinieneś się bardziej przypatrzeć, graczu, żeby to wszystko znaleźć. No ale tak jak do tej pory mówiłem, czekam na wasze komentarze, może wy mi podpowiecie, gdzie te Starcoiny najzwyczajniej w świecie zgubiłem, gdzie te Starcoiny mi umknęły i po prostu dacie mi znać w tych komentarzach. Ja wasze wszystkie komentarze czytam i zachęcam do ich pozostawienia, bo w sumie nie musicie absolutnie tam pozostawiać jakichś porad, jakichś sugestii, jakichś propozycji odnośnie tego, co się dzieje, ale możecie również skomentować to, co ja komentuję, to znaczy, że co wam się podobało w danym materiale wideo, co wam się mniej podobało, jak powinienem bardziej nastawić się na rozgrywkę i tak dalej, i tak dalej, bo no, tak jak mówię, ja wasze komentarze czytam i możecie też pozostawić swoją ocenę i właśnie wtedy pozostawić swoją konstruktywną krytykę tutaj tego, co widzieliście, a dzięki temu, że pozostawicie komentarz i ocenę, te materiały wideo też będą bardziej widoczne dla osób, które nie są subskrybentami danego kanału, ale wy również, pomimo tego, że możecie wcisnąć ten śmieszny dzwoneczek, który teoretycznie działa, będziecie mieć pewność, że żadnego nowego materiału wideo, który zostanie opublikowany na kanale, nie pominiecie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał wideo z serii New Super Mario Bros. Wii. Mam nadzieję, że wam się podobał i dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie swoim znajomym przyjaciołom, trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia wkrótce. Cześć!